Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na sierpień dla wszystkich osób spod znaku Wodnika. Zobaczmy, jakie energie do Was nadchodzą w sierpniu. Zobaczmy energie główne. 8 buław i rycerz mieczy. Co odchodzi do przeszłości? Głupiec. Co nadchodzi? 9 buław. Co będzie Wam pomagało w tym miesiącu? Królowa pucharów. Co będzie Wam przeszkadzało? 5 buław. Jaka jest dla Was rada na ten czas? Paź buław. Co nadchodzi z otoczenia? Królowa buław. Jakie jest niespodziewane wydarzenie w tym miesiącu? Paź pucharów. I z jaką energią kończycie? Sierpień. 5 pucharów. W tle czytania mamy dwójkę monet. Będziecie bardzo zajęci w tym miesiącu. Będziecie mieli bardzo dużo pracy i bardzo będą Was zajmowały sprawy życia codziennego. Na nich będziecie się przede wszystkim skupiać. Zobaczmy teraz, jakie są energie główne. Mamy ósemkę buław i rycerza mieczy. Ósemka buław mówi o świetnej komunikacji, również o tym, że będą nadchodziły bardzo pozytywne, bardzo dobre wieści do Was. Jeżeli spodziewaliście się odpowiedzi kogoś, jeżeli spodziewaliście się jakiejś komunikacji na przykład z Waszym przełożonym, czekaliście na odpowiedź, czekaliście na jakieś informacje związane na przykład z Waszą pracą czy z Waszymi finansami, to w tym miesiącu wszystko będzie przebiegało bardzo dobrze. Również sprawy urzędowe będą przebiegały świetnie, bardzo dobrze ta komunikacja będzie wyglądała. Jeżeli Wam samym zależy na tym, żeby nawiązywać współpracę, nawiązywać komunikację z kimś, jeżeli macie przed sobą jakieś spotkania, czy macie przed sobą jakieś prezentacje, będziecie musieli występować publicznie, również to jest czas, w którym to wszystko będzie szło bardzo dobrze dla Was. Świetnie będziecie radzili sobie z wysławianiem się, z komunikacją. Również ludzie będą Was odbierali dużo, dużo lepiej niż Ludzie będą Was odbierali bardzo dobrze. Natomiast karta rycerza mieczy mówi o tym, że będziecie bardzo zdeterminowani, żeby osiągnąć jakiś cel. Macie przed sobą właśnie obrany jakiś cel, macie przed sobą jakąś wizję, którą bardzo chcecie zrealizować. Karta rycerza mieczy mówi o tym, że nie patrzycie na boki, nie liczycie się ze zdaniem innych, nie liczycie się z perspektywą innych osób, nie zależy Wam na tym, co inni myślą na dany temat. Chcecie coś zrealizować, idziecie do przodu, idziecie po swoje. Bardzo Wam zależy, żeby zdobyć informacje, które są konieczne do tego, żeby się rozwinąć w jakimś kierunku, żeby coś osiągnąć. I jest tutaj karta ogromnej szybkości intelektualnej, ogromnego zaparcia i pójścia po swoje. Te dwie karty, szczególnie ze sobą zestawione, mówią o tym, że nie tylko sprawność intelektualna, ale również komunikacja będzie przebiegała błyskawicznie, będziecie bardzo skuteczni w tym miesiącu. To, co odchodzi do przeszłości, to głupiec, czyli wejście w jakiś nowy etap. Wygląda to tak, jakbyście w lipcu zaczynali coś zupełnie nowego, jakiś nowy projekt, jakieś nowe zadanie, nowe wyzwanie. Coś, co było dla Was zupełną nowością, po prostu nowy etap w Waszym życiu. Mógł być to zupełnie nowy projekt w pracy, nowa praca, przeprowadzka. I tutaj w sierpniu zaczynacie już realizować ten projekt, zaczynacie już wchodzić coraz głębiej w te wyzwania, których się podjęliście. To, co nadchodzi, to dziewiątka buław i mówi ona o tym, że jesteście bardzo również zdeterminowani. Znów potwierdzenie tych energii głównych, które się pojawiły wcześniej. Jesteście zdeterminowani, żeby coś osiągnąć. Chcecie coś doprowadzić do końca, chcecie coś rozwinąć, chcecie być w czymś dobrzy. Chcecie zaangażować się najbardziej jak umiecie w pewien projekt. I jest to karta, która mówi o precyzji. Jest to karta, która mówi o tym, że zależy Wam na rozwoju w jakiejś dziedzinie. Jest to również karta ostrzegająca przed tym, żeby obsesyjnie nie bronić czegoś, żeby jednak dopuścić czasami perspektywę innych osób do tego, jak można coś rozwiązać, jak można coś rozwinąć, w jaki sposób możecie osiągnąć więcej. Jest to karta, która ostrzega przed tym, że możecie sami się odgrodzić od innych i realizowanie danego projektu będzie przebiegało dłużej, niż jakbyście jednak dali innym osobom szansę na to, żeby wyrazić się, żeby przedstawić swoją propozycję, swoją perspektywę. Jest to karta ogromnej determinacji, ogromnego zaparcia w dążeniu po swoje.
To, co będzie Wam pomagało, to Królowa Pucharów i jest to dojrzałość emocjonalna, jest to bardzo dojrzałe podejście do wszystkich wyzwań, do wszystkich spraw, do wszystkich projektów, również do spraw relacyjnych w Waszym życiu. To dojrzałe podejście, czerpanie ze swojego doświadczenia, czerpanie również z doświadczenia innych będzie dla Was bardzo korzystne. Jest to brak agresji, a umiejętność przyjmowania, umiejętność czerpania z tego wszystkiego, co udało Wam się do tej pory zebrać, co udało Wam się do tej pory wypracować. Bardzo cierpliwe podejście zarówno do siebie, jak i do innych osób, które Wam towarzyszą, które mogą Wam pomóc, ale z którymi również musicie współpracować i które musicie akceptować na swojej ścieżce. To, co będzie Wam przeszkadzało, to jest karta konfliktu tak naprawdę, dlatego że jest to piątka buław i jest to ostrzeżenie przed tym, że bardzo łatwo będzie Wam stracić tą równowagę, tą cierpliwość wobec innych osób. Łatwo będzie Wam popadać w konflikty, łatwo będzie Wam wyjść z równowagi, którą do tej pory sobie wypracowaliście, którą do tej pory osiągnęliście. Łatwo będzie Was sprowokować, łatwo będziecie się irytować w sierpniu, tak więc uważajcie na to. Patrzcie bardziej w kierunku tej energii spokoju, cierpliwości, dojrzałości emocjonalnej, raczej niż podążanie za kartą piątki buław, czyli energią konfliktu, kłótni i rozpoczynania komunikacji, która nie da Wam nic pozytywnego w dłuższej perspektywie. Rada dla Was to paź buław, zaangażowanie się w coś, pasja wobec czegoś, entuzjazm. Jest to bardzo świeże podejście do Waszych zadań, do Waszych wyzwań, których się podejmujecie. Karta Was zachęca do tego, żebyście sobie przypomnieli, jak bardzo lubicie coś robić, jak bardzo lubicie spełniać się w jakiejś dziedzinie. Żebyście przypomnieli sobie, że macie w sobie bardzo dużo pasji, że macie te umiejętności, że macie talent, że macie potencjał, że macie to wszystko to, co jest potrzebne, żeby zrealizować dany projekt, jakieś wyzwanie czy jakąś relację. Macie to wszystko w sobie. Jedyne, co musicie zrobić, to dać się temu uwolnić, być entuzjastyczni, być pozytywnie nastawieni, mieć w sobie pasję działania. Natomiast z waszego otoczenia nadchodzi karta Królowej Buław. Może być to pojawienie się jakiejś osoby, która jest bardzo doświadczona, która ma w sobie bardzo dużo wiedzy, ale też jest bardzo charyzmatyczna. Wykazuje się bardzo głośną komunikacją, jest bardzo wyraźna, jest bardzo wyrazista. Wie, co chce przekazać, wie, Jest bardzo świadoma tego, co udało jej się do tej pory osiągnąć, jak dużo wiedzy posiada. Jest w stanie Wam pomóc, jest w stanie Wam służyć swoją pomocą, swoją wiedzą i swoim doświadczeniem. Jedyne, co musicie zrobić, to otworzyć się na to wszystko. Może to być osoba, która będzie Wam pomagała przejść przez jakieś trudności, czy przez jakiś etap, który jest dla Was ważny. Może to też być osoba z Waszej rodziny, która charakteryzuje się tymi właśnie cechami i która będzie chciała Was wesprzeć. Ta osoba może nagle się pojawić, może wrócić skądś, może przyjść do Was z propozycją współpracy. Natomiast zaskakującym wydarzeniem jest paź pucharów i jest to bardzo zaskakująca sytuacja, bardzo zaskakująca propozycja. Może być to propozycja relacyjna, romantyczna. Ktoś może zaskakująco zaprosić Was na przykład na randkę, albo może się tutaj pojawić bardzo ciekawa możliwość rozwoju dla co niektórych z Was zawodowa również. Czegoś się nie spodziewaliście, coś dla Was bardzo atrakcyjne, bardzo abstrakcyjne jednocześnie. Jest to dla Was coś bardzo pozytywnego, bardzo zaskakującego, coś, co będzie dla Was niezwykle interesujące, bardzo pobudzające, coś, co sprawi Wam bardzo dużo przyjemności, bardzo dużo radości. Natomiast skończycie miesiąc energią piątki pucharów i jest to karta, która mówi o tym, że możecie mieć tendencję do tego, żeby coś wspominać. Może być Wam czegoś żal. Jeżeli czegoś nie udało Wam się dokończyć, coś nie udało Wam się czegoś zrealizować tak, jak sobie to wymarzyliście. Pod koniec sierpnia możecie mieć taką tendencję do tego, żeby to wywlekać, żeby myśleć o tym, żeby to przetrawiać po raz kolejny. Jest to również karta, która mówi o tym, że musicie się z czymś pożegnać, coś musicie zakończyć, nawet jeżeli nie jest to zrobione dokładnie tak, jak sobie wymarzyliście, tak jak sobie zaplanowaliście. Jest tutaj od czegoś odejście, jest pozostawienie czegoś raz na zawsze i musicie się po prostu od tego odwrócić, zakończyć to i nie patrzeć w tył. Podsumowując, moi drodzy, w sierpniu czeka Was bardzo dobra komunikacja, również będziecie bardzo zdeterminowani do tego, żeby osiągnąć jakiś cel. Będziecie zbierać informacje, będziecie iść do przodu i będziecie bardzo skoncentrowani na tym, żeby osiągnąć coś, co sobie postanowiliście. Do przeszłości odchodzi karta głupca, czyli wchodzenie w nowy etap Waszego życia. Coś się już rozwija, ten początkowy etap rozwoju odchodzi do przeszłości. Mogła być to przeprowadzka, zmiana pracy, mogła być to zupełnie nowa relacja.
Ten początkowy etap już się kończy. Natomiast to, co nadchodzi, to dziewiątka buław i jest to determinacja znów do tego, aby coś osiągnąć, żeby coś zakończyć, żeby coś rozwijać. Jest to również ostrzeżenie przed tym, żeby nie być upartym, żeby jednak dopuszczać do siebie inne osoby, żeby dopuszczać perspektywę patrzenia na daną kwestię innych osób, dlatego że może być to budujące i szybciej możecie osiągnąć to, na czym Wam zależy. To, co będzie Wam pomagało, to Królowa Pucharów, czyli dojrzałość emocjonalna, czyli bardzo właśnie dojrzałe podejście zarówno do innych osób, jak i do siebie samego, do wyzwań, które macie przed sobą. To, co będzie Wam przeszkadzało, to piątka buław i jest to karta konfliktu, szukanie konfliktu, łatwe irytowanie się, wchodzenie w komunikację z osobami, które są Wam nieprzychylne. Jest to również prowokowanie konfliktu z Waszej strony. Rada dla Was to paź buław i jest to entuzjazm, jest to pasja, jest to bardzo entuzjastyczne podejście do tych wszystkich zadań, których się podejmujecie. Jest to przypomnienie sobie o tym, jak bardzo lubicie coś robić. Z Waszego otoczenia nadchodzi karta Królowej Buław i jest to bardzo dojrzała osoba, która będzie Wam pomagała swoim doświadczeniem, swoją wiedzą, będzie chciała Was wspierać. Jest to osoba bardzo ognista, bardzo charyzmatyczna, osoba bardzo wyrazista, bardzo łatwa do dostrzeżenia. Bardzo łatwo się zorientujecie, że to właśnie o taką osobę chodzi. Ta osoba będzie Wam sprzyjała, będzie chciała Wam pomóc w jakiejś sprawie. Zaskakujące wydarzenie to jest paź pucharów i jest to bardzo zaskakujące, pozytywne wydarzenie, bardzo abstrakcyjne wydarzenie. Może się do Was odezwać ktoś i będzie to dla Was ogromnym zaskoczeniem, bardzo pozytywnym. Może to być jakaś propozycja pracy czy współpracy, która również będzie dla Was bardzo zaskakująca i pozytywna. Ktoś może się odezwać po wielu miesiącach, na przykład od kiedy zaaplikowaliście do pracy i ta informacja zwrotna będzie dla Was bardzo przyjemna, bardzo korzystna. To, z jaką energią kończycie, to piątka pucharów i jest to zakończenie czegoś w połowie, zostawienie czegoś, co jeszcze nie jest dokończone, nad czym zaczęliście pracować. Odejście od czegoś, co nie będzie Wam przynosiło korzyści długoterminowej, może być to dla Was nieprzyjemne, możecie czuć brak satysfakcji, brak przyjemności. Jest to swego rodzaju chaos emocjonalny związany z porzuceniem czegoś, co jeszcze nie jest dokończone, co mogło być dla Was korzystne. Jest to również zdanie sobie sprawy z tego, że dany projekt, dana relacja, dane wyzwanie po prostu nie miało racji bytu. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.